Po co, jak kolo już jest?
Jest on wynajmowany osobom prywatnym, a w piwnicy możemy napić się pysznego wrocławskiego piwka. Nie tylko Piasta regionalnego, ale również też innych kraftowych piw z całej okolicy. Również dostępne piwa czeskie. No, bar Piątak pod Starym Klasztorem go nazywamy. Tak kiedyś można było się napić za piątkę właśnie, tanio i przyzwoicie, że tak powiem, no ale inflacja już troszeczkę swoje dobiła i teraz piwka są chyba za 7.
Aha, to i tak tanio.
No, nie jest źle. Plac Dominikański. Historycznie miejsce nie jest jakoś turbo ciekawe. Z takich bardziej, powiedzmy, przyziemnych ciekawostek dla turystów to pod Placem Dominikańskim znajduje się przejście podziemne, w którym od ponad już 20 lat działa sobie tostownia. Możemy tam kupić różnego rodzaju tosty, zapiekanki. Fajne miejsce takie, żeby złapać jakąś szybką przekąskę w jakiejś rozsądnej cenie. Zawsze trzeba się stołować, wiadomo, w jakichś nie wiadomo jakich restauracjach za 100 zł.
No.
Na Placu Dominikańskim znajduje się również aktualnie trzecia co do wielkości galeria handlowa we Wrocławiu, Galeria Dominikańska. Obecnie większymi są już Galeria Magnolia Park oraz nowy dworzec autobusowy w postaci Galerii Wrocław. A tak został właśnie taki zostawiony sam sobie pośrodku skrzyżowania, pośród nowych budynków. Ironią losu właśnie jest, że na środku skrzyżowania świętego Krzysztofa, a święty Krzysztof jest patronem kierowców. Aktualnie jest to Muzeum Miejskie. Kiedyś była to rezydencja Hugo Sperga, bardzo jednego bogatego po prostu barona niemieckiego. Natomiast jeszcze wcześniej to była siedziba królów polskich. Kiedy przyjeżdżali oni z wizytacją do Wrocławia, to właśnie tutaj zamieszkiwali.
Prawdziwy stary rynek. Jesteśmy aktualnie na Placu Solnym. Dlaczego Solnym? Z prostej przyczyny. Kiedyś w średniowieczu sprzedawano tutaj sól z Wieliczki, a także różnego rodzaju woski, jakieś smalce, skóry, produkty zwierzęce i tym podobne. Aktualnie na Placu Solnym działa kwiaciarnia 24 na dobę. Świetna sprawa, kiedy poznamy o drugiej w nocy nową miłość naszego życia w pobliskim pubie, możemy od razu wyjść i zakupić jej piękny bukiet róż. Pod Placem Solnym, w starym podziemnym schronie po niemieckim, aktualnie działa kino.
Wow. Wow.
Wjeżdżamy sobie w ulicę Kiełbaśniczą. Wszystkie ulice na Starym Rynku mają swoją nazwę od swoich byłych profesji. Kiełbaśnicza to była kiedyś ulica szlacheckich restauracji. Aktualnie znajduje się tutaj pub Guinness z ciemnym piwem, kawiarenka Czarna Magia, bardzo dobre śniadania. Kawałek dalej po lewej stronie znajduje się czeski pub z lokalnymi piwami z Czech, różnymi takimi kraftowymi.
Aha.
Po prawej mamy Królestwo Ziemniaka, wszelkiego rodzaju dania z ziemniaka, trochę bardziej przyziemna kuchnia. Tak jak mówiłem, nie trzeba zawsze jeść za 100 zł obiad. A dla tych, dla których ziemniak jest troszeczkę za mało pikantny i potrzebują więcej smaku, na końcu ulicy znajduje się India Concept, które na wrocławskim rynku słynie z lunchu za 25 zł. Też bardzo fajne miejsce, żeby przyjść od 12 do 15 coś zjeść.
Okej.
Jesteśmy sobie pod kościół Świętej Elżbiety, nazywany również kościołem garnizonowym. A garnizonowym dlatego, że to tutaj jest właśnie taki, można powiedzieć, garnizon, taka dedykowana parafia dla wszystkich strażaków, policjantów i wojskowych stacjonujących we Wrocławiu. Historia tego jakby kościoła też ze strażakami jest dlatego, że uległ on dwóm strasznym pożarom jeszcze przed wojną. Wszystkie te czarne cegły, które panowie widzicie na przykład na wieży, która została odbudowana, to nie są zwykłe pomalowane czarne cegły, ale są cegły, które przeżyły pożar i po prostu nadawały się jeszcze na odbudowę kościoła. Portalami i witrażami w kształcie ognia.
Aha.
No i podjeżdżamy sobie pod wrocławski rynek. Ten wielki, żółty budynek, który możemy zobaczyć, jest to nowy, zaledwie 160-letni ratusz Wrocławia. Stary ratusz, a właściwie jego wieżę możemy zobaczyć. Jest to ta zielona, miedziana, przerdzewiała wieża zaraz za ratuszem. Główną wyspę rynku otacza dokładnie 60 kamienic. I jak możemy zobaczyć, niektóre kamienice, na przykład tam przed nami jest taka żółta i różowa. Ta żółta kamienica jest o szerokości 4 okien, ta różowa jest o szerokości 3 okien. Jest to spowodowane tym, że kiedyś we Wrocławiu im była bogatsza rodzina, tym szerszą oni sobie stawiali kamienicę. Więc ilość okien w kamienicy oznaczał taki jakby status. Był to symbol po prostu majątku. No i turyści pytają, czy w ogóle wrocławianie mieszkają tutaj w rynku i odpowiedź brzmi jak najbardziej tak. Pierwsze piętro to jest zazwyczaj właśnie jakaś restauracja, pub, sklep z pamiątkami, czy też biuro jakiejś informacji turystycznej. Natomiast drugie, trzecie, czwarte piętro są to normalne mieszkania. Najczęściej oczywiście na wynajem, jakiś Airbnb, Booking, czy też inny najem krótkoterminowy dla turystów. Natomiast normalnie zdarzają się, aby mieszkali tutaj wrocławianie. Obrócimy się teraz na lewo i dwie kamieniczki, które przeżyły wojnę, Jaś i Małgosia. Dlaczego Jaś i Małgosia? Otóż w 1945 roku, kiedy wrocławianie przybyli do Wrocławia, kiedy te ziemie zostały, jak niektórzy mówią, odzyskane, po prostu stojąc kawałeczek dalej na rynku, dzięki temu łukowi między kamieniczkami, można pomyśleć, że trzymają się one za rączki. Stąd też analogia do baśni braci Grimm. Oczywiście Jaś to ten po lewej, Małgosia po prawej, dziewczynka musi być różowa i piękniejsza. Na górze tego łuku możemy zobaczyć taki medalion z łacińską sentencją, którą tłumaczy się śmierć bramą życia. Jest to spowodowane tym, że między kościołem garnizonowym a tą bramą kiedyś był cmentarz, ale nie byle jaki cmentarz. Pochowano na nim uczestników defenestracji wrocławskiej. A co to była defenestracja wrocławska? Defenestrare z niemieckiego to wyrzucić kogoś lub coś przez okno. W XVI wieku, kiedy urzędnicy z Wrocławia zbuntowali się przeciwko czeskiemu królowi, ten postanowił pokazać im, kto tu rządzi. Przyjechał do Wrocławia i wszystkich wyrzucił przez okno w starym ratuszu, a ich truchła pochował tutaj. Niektórzy mówią, że pochował je dokładnie pod chodnikiem, tak aby codziennie wrocławianie chodząc na mszę deptali ich ciała. Jeśli chcemy bankomat, to znajduje się on tutaj, za nami. Od razu jest.
But now I'm in the front.
I know.
If you want to ride with me, yeah, you need
Seatbelt.
at least this.
No, put the seatbelt on.
Seatbelt on? Tu byłem kurierem, to ja się już wcisnę wszędzie. Polak to.
You want to sit next to me?
No, this one.
What, this one?
No, I want this one I'm holding.
What do I get?
Whichever one of those.
And what's this?
This is the KFC.
Okay, I want one. Tego. You don't want one.
Oh, I didn't get a free drink.